Generalnie zaczęło się od szkolenia, na które, które Sławek organizował. Czy u mnie może inaczej? U mnie się zaczęło dużo wcześniej. Od pewnego czasu bardzo staram się żyć świadomie w każdym aspekcie mojego życia. I jakby szkolenie Sławka idealnie się wkomponowało w to, co, co ja już robiłam. Więc kiedy Sławek zaproponował wyzwanie kilkutygodniowe na temat świadomości, to z chęcią się zgodziłam. I tak poszło. Na czym polega? Raz w tygodniu dostajemy od Sławka cztery pytania, zdania, na które albo musimy odpowiedzieć, albo dokończyć. Dokładnie to, co nam tam gdzieś przyjdzie. I przez tydzień z tym pracujemy. Codziennie rano sobie przed snem, znaczy przed snem, przed obudzeniem się siadamy, odpowiadamy na te pytania. I tak przez cały tydzień. Po tygodniu mamy podsumowanie, co przyszło do nas. I tyle. Najfajniejsze jest to, że tak naprawdę y, zadanie miało trwać, nie wiem, dziesięć minut przed wstaniem, tak? Przed za-, za-, wejściem w dzień takie, w takie codzienne życie. A, a jest tak, że dziesięć minut trwa pisanie te, tych odpowiedzi, a potem cały dzień wszystko, co robisz, to, to, to wraca, nie? W momentach, kiedy gdzieś coś robisz, to akurat dane pytanie ci pracuje w tobie, nie? Co się zmieniło? Na pewno, choć może to nie był główny cel tego zadania, to u mnie się zmieniło to, że zaczęłam być systematyczna. W końcu. <laughs> Że skoro się podjęłam tego zadania, to bez względu na to, gdzie jestem i co robię, to zadanie wykonuję. Nawet jak jestem bardzo zmęczona, bo jestem na szkoleniu, to i tak siadam i, i, i piszę. To to się na pewno zmieniło. I zmieniło się to, że tak jak mówiłam, szukałam tego świadomego życia i tego, że chcę w każdym aspekcie jakoś tak świadomie podchodzić do tego, to te zadania po prostu pomogły mi w tym, żeby szybciej, szybciej w to wejść, szybciej gdzieś mi naprowadziły może, tak? Z czym warto pracować, żeby, żeby ta świadomość była mocna. Tak jak mówiłam, dla mnie ważne jest chociażby z tego względu, że pomaga mi w tym, co i tak już wcześniej postanowiłam. Natomiast polecam dlatego, że mm, Poznajemy siebie bardzo, poznajemy świat wokół nas i łatwiej nam jest skonfrontować się z pewnymi rzeczami, bo często jest tak, że coś wiemy, no i wiemy, a zadania sprawiają, że nie zostawiamy tego, co wiemy, że coś z tym robimy. No i to zmienia, zmienia nas, zmienia spojrzenie na, na świat, więcej widzimy, więcej słyszymy tych rzeczy, które, które są dla nas dobre, które na nas pozytywnie wpływają. I też myślę, że wpływa to na nasze środowisko, że to, że my się zmieniamy, to, to, to środowisko też się zmienia, bo widzę, jak niby ćwiczenia ja wykonuję, moja córka, która ze mną mieszka, kompletnie nawet nie wie, że ja coś takiego robię, a jak widzę, jak wchodzi w te świadome, <laughs> świadome życie razem ze mną, nie? W świadomość siebie, w świadomość tego, co robi, co czuje, co je. Także polecam bardzo.